Odcinek ten jest czwartym odcinkiem amerykańskiej serii, w której między innymi pokazałem wam, jak wygląda lot do Stanów Zjednoczonych z Polski. Przelecieliśmy się śmigłowcem po Manhattanie, sprawdziliśmy amerykańskiego Ryanaira. Jeśli interesuje was któryś z tych tematów, zapraszam do sprawdzenia wszystkich filmów na kanale. Partnerem drugiego sezonu amerykańskiej serii jest Turtle Beach, producent wolantu Velocity One Flight. Sprzęt stworzony przez pilota, a zarazem prezesa firmy Jurgena Starka dla wirtualnych awiatorów. Velocity One Flight to nie tylko wolant, a cały zestaw kontroli symulatorów lotu, dzięki któremu za jednym zakupem możecie przenieść wasz symulator na nowy poziom i realistycznie odwzorowywać kolejne loty. Co warto dodać, Velocity One Flight został zaprojektowany tak, aby był kompatybilny zarówno z Xboxem, jak i komputerami P C, dzięki czemu jeśli wolicie grać przed komputerem, ten sprzęt również się u was sprawdzi. Mimo że jest to zupełna nowość na rynku polskim, sprzęt już znajdziecie w sieci sklepów Media Expert, a link do produktu znajdziecie w opisie filmu. A teraz wracamy do odcinka.
Cześć, witajcie na kanale Samoloty. Za oknem właśnie mijamy Nashville, lecimy z Chicago na największe lotnisko na świecie. W tym odcinku pokażę Wam lotnisko Atlanta i jest co pokazywać, ponieważ jest to największe lotnisko na świecie. Czasu nie ma za dużo, ponieważ mam tylko dwie godziny na niegwarantowaną przesiadkę, ponieważ teraz testujemy Spirit Airlines, dalej już będziemy lecieć linią United. Nie mam jeszcze zrobionej odprawy, ponieważ przez COVID się nie dało. Także może być ciekawie, jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda największe lotnisko na świecie, zapraszam do oglądania.
Lot na największe lotnisko świata, mimo że brzmi to jak ogromna atrakcja, wcale nie był drogi i za przelot z Chicago do Atlanty zapłaciłem jedynie trzydzieści dolarów. A to dzięki temu, że wybrałem na test tanią linię lotniczą Spirit, której test już jest na kanale. Jest to pierwsze, co możemy zauważyć. Na lotnisku również znajdziemy tanie linie lotnicze. Na waszych ekranach właśnie pokazuje wam się Atlanta, stolica stanu Georgia. No i właśnie, czy wygląda ono jak miasto, przy którym znajdziemy największe lotnisko świata? Wieżowców mają całkiem sporo, jednak w rzeczywistości miasto zamieszkuje tylko około pół miliona osób. Jest to prawie cztery razy mniej osób niż w Warszawie. Również więcej osób zamieszkuje Kraków, Łódź, Wrocław czy Poznań. Jest to ogromny ewenement, ponieważ gdy spojrzymy na listę największych lotnisk świata pod względem rocznej liczby obsługiwanych pasażerów, zobaczymy same ogromne metropolie jak Pekin, Dubaj, Tokio czy Los Angeles. Dodam więcej, Atlanta jest dopiero trzydziestym ósmym największym miastem w U S A pod względem liczby mieszkańców. I to nie, to nie jest tak jak w Paryżu, że w granicy administracyjnej zamieszkuje niewielki procent mieszkańców całej aglomeracji. Tam po prostu tak mało osób mieszka.
To teraz naturalne pytanie, jak to się stało, że w miejscowości wielkości Poznania znalazło się największe lotnisko świata, o powierzchni równej na przykład Zgorzelca, Wielunia, Sopotu czy Grodziska Wielkopolskiego?
Please remain seated with your seatbelt fastened until you have finished the track to the gate and the captain turns off the fasten seatbelt sign.
Właściwie to wszystko zaczęło się od wizji władz Atlanty oraz właściciela Coca-Coli, który podarował miastu teren byłego toru samochodowego.
Please be careful when opening the
Władze Atlanty mocno wierzyli w rozwój lotnictwa i bardzo szybko zachęcały linie lotnicze do tworzenia w Georgii swoich hubów przesiadkowych.
Tutaj na lotnisku mamy terminale A, B, C, T, E, F. Tutaj jesteśmy teraz w D. My idziemy pod T. Tam się znajduje nasz lot United. Żeby dostać się z terminala na terminal, trzeba pojechać kolejką. No jest to jednak ogromny teren. Jesteśmy na samym końcu, my jedziemy pod T, więc troszeczkę będziemy jechać. Właśnie uciekł mi pociąg, zapewne autonomiczny, ale zobaczymy, jak to wygląda. Na lotnisku widać, że jest potężne, ale jest naprawdę strasznie dużo ludzi na nim.
Już w latach trzydziestych Atlanta była trzecim najbardziej ruchliwym lotniskiem w Ameryce. W latach czterdziestych amerykańskie wojsko wykorzystywało port do obsługi transportów do Europy. Do czterdziestego piątego roku lotnisko bardzo szybko się rozwijało za sprawą coraz większego zaangażowania Amerykanów w Europie. Jednak po wojnie lotnisko zamknięto.
Dobra, kolejne lotnisko zwiedzone. Teraz właśnie zaczęła się odprawa już na Newark. Polecę do Nowego Jorku, mogą być fajne widoki. Mam nadzieję, że uda się wyrwać miejsce po drugiej stronie, bo raczej z tej strony będziemy lądowali i właśnie z tej strony, z której nie siedzę, jest widok na Manhattan. No ale nic straconego, ponieważ jutro mega fajny lot śmigłowcem po centrum Nowego Jorku. Mam nadzieję, że wszystko się uda. A teraz idziemy do samolotu.
Już rok później ruch pasażerski wrócił. Ogromne lotnisko oferowało niskie ceny, aby po prostu utrzymać się, co przyciągało kolejne linie. Swoją siedzibę przeniosła tutaj linia Delta oraz Eastern. Niskie opłaty były tutaj strzałem w dziesiątkę i obie linie lotnicze rozbudowały swoją siatkę połączeń na całe Stany Zjednoczone. Natomiast Delta stała się z jedną z największych linii lotniczych w U S A. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku otworzono pierwsze międzynarodowe połączenie. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym wykonano pierwszy lot do Europy. Już wtedy Atlanta była drugim największym portem lotniczym w Stanach Zjednoczonych. Szybko inne linie również zaczęły korzystać z Atlanty jako z dodatkowego hubu przesiadkowego na wschodzie Stanów Zjednoczonych. A to za sprawą położenia miasta, które jest mniej więcej pośrodku najważniejszych linii lotniczych w U S A.
Dalszy rozwój lotniska był już naturalny, a za sprawą ogromnego popytu w U S A na usługi lotnicze, lotnisko stało się największym na świecie. Co warto zauważyć, Londyn czy Nowy Jork posiadają większy ruch lotniczy od Atlanty. Jednak tamten ruch lotniczy jest rozbity na większą liczbę lotnisk. Gdyby połączyć je w jeden port, oczywiście prześcignęłyby wtedy lotnisko w stanie Georgia. Atlantą właściwie mogłoby być każde inne miasto leżące w okolicy. Właściwie to lotnisko mogłoby być pośrodku samego pola, ponieważ mało kto lecący na to lotnisko tak naprawdę leci do miasta Atlanta, a większość tak jak ja po prostu ma tutaj przesiadkę. Jednak korzyści płynące z posiadania największego lotniska świata są dla miasta ogromne. Zatrudnienie znalazło tutaj pięćdziesiąt tysięcy osób. To więcej niż na przykład mieszkańców ma Kołobrzeg czy Dębica. Posiadające pięć równoległych pasów, pozwalające na równoległy start i lądowanie pięciu samolotów naraz lotnisko, tak mocno wpływa na produkt miejski brutto, że Atlanta znalazła się w tym zestawieniu na piętnastym miejscu wśród wszystkich miast świata. Lotnisko to, jak widzicie, po prostu jest przeogromne. No to zostawiamy już Atlantę i w tym odcinku to już tyle. Został nam jeszcze jeden odcinek z tej serii, w której podsumuję wam, ile taka lotnicza wyprawa do Stanów Zjednoczonych kosztuje. Także będę <laughs> naprawdę wdzięczny za każdą łapkę w górę. Dzięki, cześć!